Sponsorem jest sklep komputerowy Lechkom, ulica Konery 9 w Lubaczowie, dostawca kas i drukarek fiskalnych w powiecie lubaczowskim. Zapewnia kompleksową obsługę, oferuje sprzedaż drukarek i kas fiskalnych wraz z oprogramowaniem, a także szkolenia z obsługi oraz przeglądy ustawowe, serwis gwarancyjny i pogwarancyjny.
W miesiącu październiku na terenie powiatu lubaczowskiego doszło do 4 wypadków, w którym 5 osób odniosło obrażenia. Policjanci pracowali na miejscu 31 kolizji drogowych. W miesiącu październiku mundurowi udaremnili dalszą jazdę aż 12 kierowcom, którzy zdecydowali się wsiąść za kierownicę swoich pojazdów, pomimo tego, że wcześniej spożywali alkohol. Aż 10 z tych kierowców będzie odpowiadało przed sądem za jazdę w stanie nietrzeźwości. U dwóch badanie stanu trzeźwości wykazało, że mieli oni poniżej pół promila alkoholu w organizmie. Będą oni odpowiadali przed sądem za jazdę w stanie po użyciu alkoholu. W miesiącu październiku policjanci zatrzymali na 3 miesiące prawo jazdy aż 6 kierowcom, którzy w terenie zabudowanym przekroczyli prędkość powyżej 50 km na godzinę. Policjanci udaremnili także dalszą jazdę aż 12 rowerzystom, którzy po spożyciu alkoholu wsiadali na rowery.